Dobry wszystkim. Proszę Państwa, te dwie piosenki, które słuchaliśmy przed chwili, jedna ze Szwecji, śpiewa dla Palestyny, dla ruchu oporu palestyńskiego, to było z lat 80. Druga piosenka też o Palestynie, o poświęceniu narodu palestyńskiego, pisał poeta Ali Foda, mój kolega, przyjaciel, który zginął. Izraelczycy bombardowali jego w 1982 roku w Bejrucie. To był wielki poeta. Chciałbym dzisiaj rozmawiać o temat tego, co się dzieje w Gazie. UNICEF mówiło wczoraj, że 200 Palestyńczyków zginęło tylko wczoraj w strefie Gazy z powodu izraelskich bombardowań. To tylko w ciągu 24 godzin. Od 7 października tego roku do dziś Izrael całkowicie zamyka strefę Gazy. Tam jest blokadą całkowitą. Ponad 17 500 Palestyńczyków zginęło od października do dziś. Ponad 47 tysięcy Palestyńczyków są ranni, kilka tysięcy są pod gruzami. Większość z tych ofiar to są dzieci i kobiety. Izrael morduje bez litości. Izrael uzyskał zielone światło od Białego Domu, od administracji amerykańskiej, dlatego robi to, co robi i nikt nic nie mówi. USA wczoraj używała prawa weta w Radzie Bezpieczeństwa Narodów Zjednoczonych, mimo że szef ONZ sam poprosił o spotkanie Rady Bezpieczeństwa. To coś niespotkanego w historii ONZ. Amerykanie po prostu są przeciwko Palestynie i tego nie, po prostu jawnie są przeciwko Palestynie. Lekarze Bez Granic wczoraj potępiali Amerykanie za to, że używali weto i stwierdzili, że są współwinni w ludobójstwu w Gazie. Oni nie mówili ludobójstwo, ale o to chodziło. Palestyńczycy w Gazie żyją w bardzo trudnych warunkach. Nie mają wody, nie mają jedzenia, nie mają nic, kompletnie nic. My przygotujemy do święta tutaj, a tam ludzie przygotowują do śmierci. Śpią w nocy, nie wiedzą, że wstaną na drugi dzień. Po prostu tam, co się dzieje w Gazie, to jest straszne, to jest nie do przemyślenia. Nie tylko mówimy, ale to, co ja oglądam na różnych wideo, zdjęć, które dotrą do nas ze strefy Gazy bezpośrednio, to coś strasznego, drastycznego, coś nie do umyślenia. Po prostu my jesteśmy pod Agresją izraelską, amerykańską, brytyjską, niemiecką, francuską i co jeszcze? Nie mogę jeszcze powiedzieć, kim jest tam, ale wszyscy, którzy patrzą na to, co się dzieje w Gazie, na ludobójstwo, na zabijanie kilkudziesięciu tysięcy Palestyńczyków, wszyscy są współwinni w tej masakrze, tej zgładzie i w ludobójstwo, które mamy tam. I proszę Państwa, ja sam jako 19-latek przeżyłem masakrze w Sabra i Shatila, w obozach palestyńskich w Libanie. Straciłem nogi tam, straciłem krewnych, straciłem przyjaciół i wiem, co to znaczy masakra. Ale w Gazie od 2 miesięcy mamy ponad 2000 masakr. Codziennie po kilka masakr mamy. Kto chce pomagać Palestynie tu w Polsce, można zrobić w ten sposób. Możecie pisać do polskiej medii, która jest proizraelska, która oszukuje was, która nie pokazuje prawdy, która pokazuje tylko narrację izraelską. Proszę, piszcie do nich, protestujecie, że oni kłamią, że nie mówią prawdy, niech pokazują to, co się dzieje w Palestynie. Piszcie do nich, to pomaga. Też możecie bojkotować towar izraelski, możecie bojkotować Izrael. W ten sposób możecie pomagać dzieciom, którzy nie zginęli, którzy jeszcze żyją i mają nadzieję, że przeżyją tej wojny w Gazie. Dziękujemy bardzo i zapraszamy zawsze na nasze demonstracje propalestyńskie, antyizraelskie.
Wolna, wolna Palestyna!
Teraz przejdziemy pod konsulat amerykański. Flaga pójdzie na czele, a reszta idzie za nią. Wolna, wolna Palestyna!
Wolna, wolna Palestyna!
Viva, viva Palestyna!
Viva, viva Palestyna!
Free, free Palestine!
Free, free Palestine!
Free, free Gaza!
Free, free Gaza!
Long live Palestine!
Long live Palestine!
Long live Gaza!
Long live Gaza!
Kraków i Gaza! Wspólna sprawa!
Kraków i Gaza! Wspólna sprawa!
Solidarni z Palestyną!
Solidarni z Palestyną!